Cześć, witam wszystkich, Daniel z tej strony. Dzisiaj skomentujemy sobie 51 killi na Urzikstanie, gierka Rateda, jednego z najwybitniejszych graczy Warzone'a na świecie. 51 killi, zobaczmy, no damy sobie dźwięk. Solo nakłady 51 killi. To jest połowa lobby zrobiona właśnie przez Rateda. Rated znany jest jako jeden z najlepszych skład liderów, można powiedzieć. On często bardzo dobrze prowadzi gierki, prowadzi team. Często grał z Aidenem, kolejnym rekordzistą świata pod kątem fragów, 61 killi na Verdańsku. Legendarny gameplay, w którym na końcu walczył przeciwko Kolosowi, więc naprawdę spoko. MTZ Broken Meta była przynajmniej na dwa strzały w głowę powalała. To jest gameplay jest bardziej złożony, taki zlepek zrobiony z samych killi. I teraz wyjaśnimy sobie jedną rzecz, bo ja zauważyłem taką ciekawą narrację wśród graczy Call of Duty, graczy Warzone'a, którzy nie doceniają takiego gameplaya, nie doceniają sytuacji, w której na przykład ktoś zrobi 20-30 killi i kiedy takie kille lub takie gierki się pojawią, to jakby one shot.
Chill, thank you for the prime.
Uf, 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 uf. To od razu pojawia się VPN lobby, żuk lobby, na takim lobby to ja też mogę, ratatatatata. Po pierwsze, ja bardzo zachęcam do zrobienia takiej ilości killi, albo przynajmniej, nie wiem, 15 killi na takich lobby osoby, które po prostu tak komentują. Zachęcam. Byłoby fajnie. Po drugie, jakby, aby robić taką ilość fragów, nie trzeba umieć tylko strzelać, nie trzeba mieć tylko dobrego lobby, bo to trzeba mieć zdrowe lobby, trzeba mieć łatwiejsze lobby, trzeba mieć zdrowe lobby, ludzi, którzy się wykupują, którzy się nie zabijają bardzo szybko. Taki jest fakt, to nie jest żaden sekret, nie trzeba grać na VPN-ie, żeby to robić. A jeżeli ktoś gra na VPN-ie, robi rekordy, okej, whatever, niech się tylko przyzna, ale nawet nie musi, bo czasami naprawdę lobby może oddać super bez VPN-a, bez żadnego VPN-a. Poza tym, jak grasz popsutą bronią, którą bardzo dobrze opanowałeś, nic dziwnego, że robisz kille, bo MTZ, sorry, MTZ, nice one, dobre 1v1 na pompę. Słuchajcie, poza tym Rated jest jednym z najlepszych graczy na świecie, rekordzista pod wieloma względami, zwycięstwa wielu wielkich turniejów, finalista na Wsowie. Naprawdę, to jakby ludzie sobie nie zdają sprawy, że niektóre z tych osób, które faktycznie robią rekordy świata, które wygrywają te turnieje, to są Michaele Jordany Warzone'a. To są Lewandowscy i Messi Warzone'a. To są wybitni gracze, którzy mają skilla nie do pojęcia przez wielu graczy, którzy są casualami, grają po parę godzin w tygodniu. Po pierwsze, ci gracze grają 12 godzin dziennie czasami. Zastanówcie się, jaki jest poziom umiejętności. Więc mamy tutaj niektóre rzeczy, które się muszą zgadzać. Po pierwsze, lobby, które jest zdrowe i lobby, które jest relatywnie łatwiejsze. Bo to nie jest tak, że rated wygrywa każde 1v1. To nie jest tak, że rated wygra każdy mecz. To nie jest tak, że rated nigdy nie ginie. Bo on ginie, on przegrywa na graczy, którzy są dobrzy, on przegrywa swoje 1v1. Tak? To jest rzecz naturalna. Więc łatwiejsze lobby, bardzo dobra broń, popsuta meta często, bo często z popsutą metą się robi rekordy świata. Bądźmy, no nie ma coś, nie widział typa na dole, nie widział typa na dole, to znaczy, że nie ma WH, haha, nie cheatuję. Nie trzeba mieć WH, nie trzeba mieć pada, żeby robić rekordy świata, bo meta też jest dowodem na to, że można robić rekordy świata na myszce. Więc popsuta meta, bardzo dobry skill, zdrowe lobby i na końcu trochę szczęścia, umiejętność szukania killi. Bo są osoby, które są bardzo dobre. Ej, uuu, tu było gorąco, tu było gorąco. Są osoby, które są bardzo dobre, ale nie mają tej umiejętności szukania killi. Szukania killi na mapie. To się wiąże ze znajomością mapy, to się wiąże z game sensem, to się wiąże też ze szczęściem oczywiście, na jakiej lokalizacji więcej teamów jest. Czasami na jednym teamie jesteś w stanie zrobić 8 fragów, bo jeden team ląduje na ciebie notorycznie i ty po prostu ich farmisz. Są różne sytuacje. Cyk. Ta broń była chora. Na dwa strzały on mu już... O tym mówię. Nie, ta broń jest chora. Dlatego też na takiej brońce, no easy kill, kolejne dwa darmowe fragi, które zrobione są w przeciągu 10 sekund. I już mamy 26. I w międzyczasie, kiedy my sobie gadamy, to on sobie fraguje, bo ma typów, którzy mu lądują na głowę i robi sobie rekord. I wielu ludzi też na takiej ilości killi... Dobry czal. W sensie ego czal to by był, jak tam lepiej strzelał, to by był przypał. Dużo osób na takiej ilości killi już zaczęłoby panikować. I kolejno pewnego rodzaju game sense i jakby przemyślenie faktu, jak chcesz podejmować fighty. Czyli załóżmy. A, let's go. Trafię go. Przykładowo. Mamy tutaj sytuację, w której on kogoś powalił. I zamiast skupiać się na dobijaniu tego typa po to, żeby mieć tego jednego fraga, on skupia się na kolejnej osobie, którą może powalić. Bo tak, tamten może mieć self-reza. Tak, tamten może się podnieść, bo ktoś go dźwignie. Ale dla niego to też jest dosyć dobra informacja, bo jeżeli ktoś go będzie próbował podnieść i będzie próbował do niego wejść, to jest kolejny potencjalny kill, którego może zrobić.
Więc też takie zachowanie, że na przykład ty kogoś powalisz i próbujesz i próbujesz na niego zeskoczyć, żeby go specjalnie dobić jak najszybciej się da. Zamiast wykorzystać fakt, że masz jeszcze BSP i odwrócić się do typa, który gdzieś tam próbuje na ciebie spikować, czy próbuje też podnieść swojego kolegę, czy próbuje do was przybiec. I w tym momencie masz dwóch powalonych, jednego dobijasz, bo się jeszcze próbuje, jeszcze nie podnieść lub próbuje się podnieść, obojętnie. Więc to co... U, kuźwa mać.
Why did I shoot that guy deep right, dude? Why did I do it? Why did I fucking do it, dude?
Widzicie, przegrywa normalnie. 30 killi, przegrał 1v2, no to tutaj akurat jakby on to wygrał, to musiały być naprawdę boty. Ale jest zdrowe lobby. On ma 30 killi praktycznie, a jeszcze jest 37 osób, 15 teamów i oni się wykupują notorycznie. Podniósł teraz wielką torbę siana, wrócił na swoje bronie. To jest też istotne. Jakby takie rekordy świata się nie zrobi na każdym lobby, bo trzeba mieć też szczęście do lobby, nie? Nie tyle co bot lobby, ale te lobby musi być zdrowe, musi się wykupywać non-stop. I ludzie nie mogą się zabijać. W sensie nie zabijać na stałe. Jeden już jest na twoim poziomie. Dobry kill. Zauważcie, co on zrobił. Odpuścił fighta, odpuścił strzelanie i jakby momentalnie zaczął strzelać jeszcze raz. Zresetował recoil. Świetne. Ten tekstik na plecy. Ja lubię ten tekst rzucać jeszcze na plecy. Na wypadek, gdyby ten próbował czalować. Bottom. Easy kill, easy kill. Kolejny wyszedł, te dwa, o, easy kill. Jeszcze plecy? A nie, to tylko ten na niego pikował. 35 killi? To jest chore. On jest teraz tak skupiony, on ma... Oczy to ma tak otwarte, że powieki kończą mu się za czołem. Zresztą chłop ma ogólnie sylwetkę, jakby trenował Warzone cały dzień. <laughs> Easy kill. Jeden knock. PAK. Drugiego znokuje. To będzie dwóch knock. Ja pierogi. PAK zmarnowana. A szkoda. Szkoda PAK. 40 killi. Jezus Maria. Rated zasługuje na większą ilość w ogóle subów i...
No glint sniper.
W sensie to jest jeden z najlepszych graczy na świecie.
Don't even do me like that.
Jest bardzo dużo najmocniejszych graczy na świecie, którzy nie mają odpowiedniej ilości widzów. Ale na to też może wpłynąć dużo, dużo rzeczy. Nie wiem, może jego sposób bycia, toksyczność, może nie każdy chce oglądać go. Wiesz.
Przykładowo Bredman jest jednym z najlepszych graczy na świecie i jest graczem na myszce, a jest tak pozytywnym człowiekiem, że ja mam ochotę, kurczę, po jego streamach, jak oglądam jego streama, mam ochotę iść na łąkę, zbierać kwiatki i je wąchać. Jest tak pozytywnym człowiekiem. 43 kile, 12 osób, 11 osób oprócz niego. Widzicie, jaka broken jest ta meta? To był snajper, na którego on strzelał. Dwa tapy i nie ma snajpera. Tutaj jeszcze Rated musiał mieć sporo szczęścia, że go nikt nie strzelał do niego w momencie, kiedy on próbował go dobić.
I don't have enough bullets.
Raz, dwa. Semtex? Unlucky. Przepraszam. Easy. Ta broń była popsuta. Teraz dostała nerfa, ale moim zdaniem dalej jest popsuta. Easy chal. Okej. 57, 47. UAV pewnie? Nie trzeba UAV. Yes, let's go.
Trying, I'm trying, I'm trying, I'm trying. Hold on.
Nie, nic wam to nie da. U, co? What the? Nie dobiło? O, nie dobił, nie powalił.
Hold on.
Mina, żeby nie eksplodowała. Let's go!
Fucking best.
51
The fucking best. I'm the fucking best.
<laughs> GG's rated, GG's. Super. Tu macie 51 killi. O, doktor na koniec. Hej. <laughs> Jaki uśmieszek na koniec filmu. Widzicie? Słuchajcie, Doc aprobuje ten kanał. Bądźcie jak on. Też zostawcie łapkę, suba. Na pewno będziecie mieli tak piękny uśmiech jak on. Dobra, trzymajcie się, dzięki za filmik. Mam nadzieję, że wyjaśniłem wam filozofię, filozofię za rekordami killi. Nie ma co hejtować tych rekordów killi. Ja nie wiem, czemu ludzie to robią. Ja nie mam pojęcia. Może robią to z zazdrości, że oni tego nie mogą zrobić. Też możecie. Znaczy, wiadomo, własny, personalny rekord, bo jeżeli chcecie robić rekordy świata, to wymaga jednak sporo treningu i nie oczekujcie od casuala, że będzie robić rekordy świata, no bo to jest głupota po prostu. Nie oczekujcie od osoby, która gra na boisku parę razy w tygodniu, że będzie grała jak Messi. Tyle wam powiem. Dobry gameplay. Trzymajcie się. Do zobaczenia.